Siema, z tej strony Endo. Czasem nie mam co robić i zbieram je na jakieś smęty. I wiem, że jak większość z was też miałem dość tego cyrku. Nie wiem, jak często macie doła z powodu szkoły, ale wiem, że jeśli chodzicie do niej z uśmiechem, to jesteście szczęśliwcami i na pewno nie jest was wiele. Pewnie często pojawia się myśl, po co mi to, i też tak miałem. Okazuje się, że tak naprawdę nie jesteśmy sami, bo przed nagraniem tego odcinka sprawdziłem, czy jest jakakolwiek statystyka na ten temat. I są statystyki, są badania, że 73% uczniów doświadcza wypalenia uczniowskiego. Ciekawe, że powstał w ogóle taki termin jak wypalenie uczniowskie. To znaczy, że problem jednak istnieje. Aż 3 na 4 osoby w naszej klasie czują się tak samo jak my. Tak naprawdę na tej podstawie można luźno stwierdzić, że z systemem jest coś nie tak. I dzisiaj chciałbym z wami pogadać o tym, dlaczego nasza edukacja to taki cyrk. W sumie to można zacząć od samego początku, czyli od tego, co najbardziej pewnie nas wkurza. Tego, czego musicie się właściwie uczyć, a tak naprawdę musimy. Wielu z nas uważa, że obecny program nauczania nie sprzyja rozwijaniu kreatywności. No i w sumie nic z tym dziwnego. Nieraz mieliśmy taki dzień, że musieliśmy przygotować się na polski, matmę, chemię i historię. I tak naprawdę to uczymy się o średniowieczu, jednocześnie próbując zrozumieć równania kwadratowe, a do tego jeszcze analizujemy pana Tadeusza, który jest przekładany od miesiąca. Jaki to ma sens w takim razie? Programy zawierają wiele niepotrzebnych nikomu informacji. I taki jest fakt, to nie jest żadne populistyczne gadanie. Bo ja musiałem się uczyć na pamięć dat bitew sprzed 500 lat, ale nikt mi nie powiedział, jak założyć konto w banku chociażby. Chociaż z perspektywy czasu to polubiłem historię, a konto w banku jakoś z tatą udało się założyć. Najbardziej powalone jest to, ile poświęcamy czasu na naukę. Bo gdy dodacie lekcje, drogę do szkoły, zastępstwa, zadania domowe, wychodzi wam około pewnie 50 godzin tygodniowo w szkole średniej. To więcej niż mi raz na budowie. Uczysz się wzorów chemicznych, ale nie wiesz, jak napisać CV. Znasz daty historyczne, ale nie potrafisz rozliczyć podatków. I to wszystko przez to, że żaden rządzący polityk czy też rodzic nie chce przyznać się do tego, że to nie jest normalne, a przynajmniej tych ludzi jest niewielu. Wiadomo, bo przecież to zahartuje, tak było zawsze, młodzi są leniwi. Wiadomo, że nauka tylu rzeczy z tak wielu dziedzin w jakiś sposób stymuluje rozwój mózgu i te nasze synapsy i w ogóle wszystko, co tam się dzieje w tej naszej głowie. Ale pytanie, kiedy przekraczamy granicę tego rozwoju, a kiedy już to jest zwyczajnie przemęczenie i jest tego za dużo. No i też doskonale wiemy, że każdy z nas jest inny. Super Agatka ogarnia temacik, daje radę i mogłaby jeszcze dorzucić coś, bo się nudzi, a Bartek będzie nie wyrabiał przy 3 zadaniach tygodniowo z matmy, bo zwyczajnie nie daje rady. Kiedy już ten stan nadmiaru wszystkiego związanego ze szkołą trwa dłużej niż miesiące bądź lata, to jest to przewlekłe zmęczenie, brak motywacji, dystansowanie się od szkoły. To jest Gdy przestajesz odczuwać jakąkolwiek satysfakcję z nauki i chodzenia do szkoły. Ja też przez to przechodziłem, budziłem się bez energii po kilku godzinach snu, bo było trzeba ogarnąć zadanie z polskiego. Potem szybko umyć zęby, nawet nic nie zjesz, bo nie ma czasu i idziesz na autobus. I wydawało mi się to pojebane, ale pomyślałem, że przesadzam, no ale jednak nie przesadzałem i większość z nas tak ma. Fajnie by było sobie zadać pytanie, kto jest problemem w tej sytuacji, czy my, czy system. No ale na to niech może sobie każdy sam odpowie. No bo sami pewnie wiecie, że najczęstszą przyczyną tego stresu jest przeciążenie nie tylko lekcji, ale zastępstwa z wkurzającymi nauczycielami, sytuacje typu ktoś ci kromala zabierze czy coś, wczesne wstawanie, późne powroty, a potem musisz się jeszcze uczyć na poprawkę z jakichś roślin z biologii. Jak pogadasz o tym ze starszymi, to słyszysz, każdy często przecież to przechodził, a ja się pytam dlaczego? Czemu to ma być normalne? Czemu dziecko ma się budzić z myślą, kurde, znowu ta szkoła? Tak naprawdę system pruski, który aktualnie wciąż u nas obowiązuje, powinien przejść do lamusa, ale chyba prędko się tak nie stanie, bo niektórzy myślą, że usuwając zadania domowe zmienią wiele. Wiem też, że wielu z Was uważa zadania domowe za gówno, bo jednak wiele tych zadań często jest mocno ponad program albo czasem ich ilość przytłacza. Ale pamiętajcie, że jak babeczka od matmy gada, że trzeba robić zadania, to ma trochę w tym racji. Zadania domowe pozwalają nam utrwalać wiedzę i jeśli nie będziemy ich robić, to trudniej będzie nam pozyskać wiedzę. Lub zrobić tak, żeby została z nami na dłużej. Już inną kwestią jest to, że zadania mogłyby wyglądać inaczej, mogłyby być egzekwowane w inny sposób lub cokolwiek. Żebyśmy mieli więcej czasu po szkole, albo żeby nie było tak, że nie zrobisz jednego zadania z 20 i dostajesz minusa, czy tam kropkę, czy gwiazdkę, czy cokolwiek tam chcesz. Zadania są spoko do momentu, kiedy realnie czerpiecie coś z nich, widzicie progres w nauce, czy postęp jakikolwiek. Bo kiedy codziennie się nie wyrabiacie z nauką i potem śpicie po 5-6 godzin, to jest lipa i nie powinno tak być. Jesteśmy młodzi, powinniśmy spać, no chyba przynajmniej te 7-9 godzin, żeby się dobrze rozwijać, bo to też jest istotne w naszej edukacji. I oczywiste jest to, że to, co teraz mówię, jest trochę populistycznym gadaniem i nie chcę, żeby to wyglądało tak, że chcę zebrać jakąkolwiek sławę lub poklask. Ja tu opisuję świat idealny, który zapewne nigdy nie będzie miał miejsca, bo często wiele rzeczy się wyklucza i nie jesteśmy w stanie stworzyć idealnego systemu i dla nauczycieli, i dla uczniów. A wracając do marudzenia, no to na to wszystko jeszcze szkoła mówi, że przygotowuje nas do życia, ale do jakiego w sumie życia? Większość dorosłych ludzi uważa, że szkoła nie przygotowuje do poszukiwania pracy. Tak samo jak większość uważa, że poziom edukacji finansowej jest niewystarczający. Spędziliście w szkole 12 lat, w sumie to spędziliśmy. Tak naprawdę do czego właściwie? Nauczyć się o fotosyntezie, ale nie wiedzieć, jak założyć firmę, znać wzory chemiczne, ale nie umieć rozliczyć podatku, przeanalizować pana Tadeusza, ale nie wiedzieć, jak napisać dobre CV. Fajnie, że czasem niektórzy nauczyciele próbują takich oddolnych inicjatyw, starają się dla uczniów robić coś dodatkowego w ramach powyższych tematów i za to ogromny szacunek. Ale edukacja finansowa dzieci i młodzieży powinna odbywać się od najmłodszych lat. Pamiętam, że w szkole podstawowej 1-3 miałem książeczkę SKO i zbierałem tam jakieś oszczędności, ale tak naprawdę nikt mi nigdy nie wytłumaczył z nauczycieli, po co te pieniądze tam idą, co tam się z nimi dzieje i w ogóle co to jest. Wpłacałem tam pieniądze, ale nie do końca wiedziałem po co. Jako oszczędności, no dobra, ale przecież mogę je trzymać w skarbonce. To też lubiłem robić, a na końcu dopiero dowiedziałem się po paru latach, kiedy już dawno wypłaciłem te pieniądze, że to było jakiekolwiek konto oszczędnościowe. Wiadomo, że dziecku jest o wiele trudniej wytłumaczyć, co to jest konto oszczędnościowe i tak dalej, ale wydaje mi się, że na pewno są przykłady w nauce, gdzie można to wytłumaczyć w bardzo łopatologiczny sposób, tak aby dziecko nie dość, że to zrozumiało, to jeszcze polubiło tę zabawę w oszczędzanie lub też w inwestowanie. Tak naprawdę to na jakichś podstawach przedsiębiorczości w szkole możemy się teoretycznie uczyć analizować oferty bankowe, porównywać kredyty, uczyć się, czym jest hossa, czym jest bessa, ale w praktyce większość z nas wchodzi w dorosłe życie kompletnie nieprzygotowane finansowo. A umiejętności życiowe, komunikacja, rozwiązywanie problemów, krytyczne myślenie, radzenie sobie ze stresem, jak zbudować dojrzałe relacje nie oparte na przykrych doświadczeniach. Te umiejętności są kluczowe dla funkcjonowania człowieka. Ale szkoła uczy nas głównie tego, jak zapamiętać informacje, które za kilka sekund możesz znaleźć w internecie. Bierzesz czata GPT i znajdujesz. Koniec. Ciekawe jest to natomiast, że Polska ma się dobrze w rankingu, który określa, jak u dzieci wygląda ogólnie poziom wyedukowania, ale chyba jesteśmy po prostu dobrze przygotowywani do rozwiązywania testów. No ale chociaż coś. A tymczasem świat się zmienia, technologie się rozwijają, a szkoła daje nam proste zadania, które jesteśmy w stanie rozwiązać za pomocą czata GPT i tak naprawdę niczego to nas nie uczy. Żyjemy w 2025 roku, ale szkoła wciąż myśli, że najważniejsze jest to, żeby nauczyć nas pisać długopisem, a niekoniecznie korzystać z kompa, uczyć się na przykład programowania lub po prostu korzystania z komputera, bo wiele osób jest na pewno takich, które na infie odpalają sobie gierkę i tak mija godzinka, a potem nie jesteśmy w stanie ogarnąć Excela, który jest potrzebny w robocie i jest płacz, że nie da się znaleźć po prostu pierwszej pracy. Program nauczania nie koncentruje się wystarczająco na nowych technologiach. Media społecznościowe, sztuczna inteligencja, cyfryzacja i bezpieczeństwo w sieci. To wszystko zmienia świat w tempie, którego szkoła nie nadąża totalnie. Uczniowie żyją w dwóch światach, cyfrowym i szkolnym. Każdy z nas o tym wie.
albo przynajmniej większość, że wracamy do domu, odpalamy TikToka albo odpalamy gierkę i tak naprawdę toczy się równoległe życie. Nie mówię, że to jest dobre, ani że złe, natomiast jest to coś nowego. A szkoła zamiast wykorzystywać to, co nas interesuje, walczy z tym. Paradoks, nie? <laughs> Polscy uczniowie osiągają bardzo dobre wyniki w jakichś kompetencjach cyfrowych, jakieś olimpiady informatyczne i tak dalej, ale to nie dzięki szkole, tylko dzięki temu, że sami się uczą. Szkoła nas w tym nie wspiera, a przynajmniej mówię ogólnie o szkołach, a nie o pojedynczych jednostkach i instytucjach. Nauczyciele potrzebują przeszkolenia w zakresie wykorzystywania nowoczesnych technologii. Przecież dzięki temu tak naprawdę byliby w stanie nas bardziej zainteresować tą szkołą. Wiele rzeczy, które są innowacyjne, zapewne by nas zainteresowało, ale jeśli kobitka gada 20 raz to samo dla 20 rocznika, no to jest to jednak jakaś lipa, nie? Przecież na przykład wyobraźcie sobie zajęcia z fizyki, na których by realnie były jakieś doświadczenia. To byłoby mega spoko, nie? Albo tak samo z chemii. Jeśli ktokolwiek z Was takie miał, to gratulacje. Ale też rozumiem niektórych nauczycieli. Nie każdy tam jest z misją, co nie jest niczym złym, więc też nie każdy ma chęci po wielu godzinach pracy na kolejne doszkalanie się i wychodzenie ze strefy komfortu, aby poznać nowe formy edukacji. Problem jest też pewnie ze strony państwa, które nie wspiera takich oddolnych ruchów, przynajmniej tak mi się wydaje. Ciekawe jest też to w tym wszystkim, że system edukacji, który aktualnie mamy w Polsce, wbrew pozorom wywodzi się z czasów rewolucji przemysłowej. Teraz możecie sobie przypomnieć, kiedy była ta data, bo przecież się jej nauczyliście, nie? Uczą nas tak, jakby nadal mielibyśmy pracować na taśmie produkcyjnej, <laughs> ale pytanie, czy to ma sens w 2025 roku. Oczywiście to jest trochę wyekstrapolowane, ale chyba rozumiecie, o co mi chodzi. Mimo wszystkich tych problemów, które opisałem, chcę też powiedzieć o czymś ważnym, mi się wydaje, bo tak naprawdę nasza szkoła ma też jakieś tam swoje mocne strony, o których często zapominamy. Po pierwsze, to jest to miejsce, w którym możemy się spotkać z naszymi przyjaciółmi, pocisnąć bekę, zbudować jakieś wspólne wspomnienia. Wielu z nas też wiele edukacyjnie wyciąga z tej szkoły. Buduje w nas to jakąkolwiek systematyczność i no, rozwija ten nasz mózg, jednym mniej, drugim bardziej. Niektórzy też załapią jakieś zajawki dzięki tej szkole. Tak jak wcześniej powiedziałem, poznają fajniejszych ludzi, z którymi relacje będą utrzymywać już do końca życia. I to jest chyba najfajniejsza rzecz z tego pierdolnika. Mamy często też dostęp do nauczycieli, którzy naprawdę się starają, są tacy, którzy mają nas w dupie i będą nas gnoić, ale tego niestety nie przeskoczymy. A tak naprawdę relacje z nauczycielami to jeden z najważniejszych czynników wpływających na naszą edukację, bo po pierwsze całkowicie inaczej przychodzi się do kochanej pani Basi niż do wiedźmy Gieni jakiejś czy innej Władysławy, kiedy możemy sobie z nią pogadać, pocisnąć bekę, a potem po prostu posłuchać, co ma ciekawego do powiedzenia. A jeszcze fajniej, jak przedstawia to w ciekawy właśnie sposób i nie robi wejściówek z dupy.
Wielu z nich podejmuje wciąż nowe wyzwania, mimo trudnych warunków próbuje się doszkalać i tak dalej. Szkoła jednak pośrednio uczy nas jakichś umiejętności życiowych, nawet jeśli tego nie dostrzegamy, to tak jest. Przynajmniej praca w zespole, rozwiązywanie jakichś problemów, krytyczne myślenie. Wiadomo, że system ma problemy, ale my w sobie mamy potencjał, z którego nawet nie zdajecie sobie sprawy. Mamy często, ale nie zawsze, nauczycieli, którzy nas wspierają, mamy dostęp do wiedzy, o której poprzednie pokolenia mogły tylko marzyć. Ogólnie to nie mówię tego wszystkiego, żeby nas załamywać jeszcze bardziej. Mówię to, żebyście wiedzieli, że no czajcie, to nie jest nasza wina. Jeśli czujecie się przepracowani, zestresowani, nieprzygotowani, to nie dlatego, że za każdym razem coś z wami jest nie tak. Wiadomo, że czasem pewnie odwalicie manianę i to jest wasza wina, ale głównie to dlatego, że system ma swoje problemy, ale wy nimi nie jesteście. Przynajmniej nie zawsze. Nie jesteście sami i problemy, o których mówiłem, dotyczą pewnie milionów uczniów. Ale pamiętajcie też o tym, że macie w sobie niesamowity potencjał i czasem też trzeba dobrze zoptymalizować sobie pracę i jakoś pociągniecie ten wózek do końca. Są kraje, gdzie działa to lepiej, są nauczyciele, którzy robią to lepiej, ale jeśli u was wygląda to gorzej, no to niestety na to nie ma jakiejś dobrej rady i trzeba to po prostu przeżyć. O problemy trzeba mówić i nie bać tego, że ktoś was nie zrozumie albo powie, że gadacie głupoty. Tym bardziej, jeśli to będzie osoba starsza od was. W tym całym pierdolniku budujcie wspomnienia, relacje, bo najważniejsze jest to, żebyście to wynieśli z tej szkoły i dbajcie też o tą edukację. Jak was coś interesuje, to posiedźcie sobie poza szkołą nad tym, pooglądajcie filmiki na YouTubie o tym, albo poczytajcie, albo zapytajcie czata, żeby wam coś wytłumaczył, żebyście coś jednak wynieśli z tej szkoły, albo może niekoniecznie ze szkoły, ale żebyście się czymś zainteresowali, bo hobby to też jest jedna z najbardziej istotnych rzeczy w naszym życiu, która potem pozwoli wam nie oszaleć. Jak macie jakieś ciekawe spostrzeżenia, to napiszcie w komentarzu, albo jak chcecie się podzielić z jakąś historią, to też napiszcie, sobie poczytam w wolnym czasie. A teraz korzystajcie z wakacji. Do następnego.